To jest księga, w której nie ma wątpliwości, przewodnicząca dla tych, którzy się boją. Zaprawdę, ten Koran prowadzi do tego, co jest najwspanialsze i zwiastuje wierzącym, którzy czynią dobro, że dla nich jest wielka nagroda. I rzeczywiście uczyniliśmy Koran łatwym do zapamiętania. Czyż jest ktoś, kto by się upamiętniał? Zaprawdę, zesłaliśmy go jako Koran w języku arabskim, abyście zrozumieli. Zaprawdę, to my zesłaliśmy pamiątkę i to my ją zachowamy. Zaprawdę, to jest objawienie od Pana Wszechświatu. Powiedz, nawet gdyby ludzie i dżinni zebrali się, by stworzyć coś podobnego do tego Koranu, nie zdołaliby stworzyć czegoś podobnego do niego, choćby się wzajemnie wspierali. 7 Age. Przecież my zesłaliśmy księgę jako uzdrowienie i miłosierdzie dla wierzących, a ona tylko powiększa stratę dla niesprawiedliwych. Powiedz, kto jest najlepszym świadkiem? Powiedz, Bóg jest świadkiem między mną a wami, a ten Koran został mi objawiony, abym ostrzegł tobą i tym, kogo dotrze do niego. Czy świadczycie, że są inni bogowie oprócz Boga? Powiedz, nigdy nie będę świadczył. Gdybyśmy zesłali ten Koran na górę, zobaczyłbyś ją upadłą i rozdrobnioną ze strachu przed Bogiem. Takie przykłady przedstawiamy ludziom, aby mogli się zastanowić. Błogosławiony jest ten, który zesłał znak rozróżniający między dobrem a złem do swego sługi, aby był ostrzeżeniem dla wszystkich światów. I zapewne daliśmy im księgę, którą wyjaśniliśmy z wiedzą, jako przewodnik i miłosierdzie dla tych, którzy wierzą. A ty, o proroku, otrzymujesz ten Koran od mądrego, wszechwiedzącego. Posłaniec zawołał, o Panie mój, mój lud przyjął ten Koran z zaniedbaniem. A jeśli nie przyjdziesz do nich z jakimś znakiem, powiedzą, dlaczego nie uczyniłeś tego sam? Powiedz, ja tylko podążam za tym, co zostało mi objawione od mojego Pana. To jest objawienie od Twego Pana, przewodnictwo i miłosierdzie dla tych, którzy wierzą. Niech więc przyniosą coś podobnego do tego, jeśli mówią prawdę. Czyż oni nie zastanawiają się nad Koranem? Gdyby pochodził od kogoś innego niż Bóg, znaleźliby w nim wiele sprzeczności. I tak objawiliśmy Tobie ducha z